Miło mi, jak zawsze, jak zwykle, gościć dzieci. To dziewiąte już moje tutaj dzień, o, o, dzieci obchodzą dziewiąty dzień dziecka już. Jest pięknie zawsze. Pogoda nie dopisuje, ale dzieci dopisują. Bawią się świetnie. Jest dużo, dużo zabawek, piłek, słodyczy mają, lodów pod dostatkiem. Ponad tysiąc lodów jest, tysiąc sto, soczków, czekolad też. Wszystkiego mamy dużo. Jabłka, słodycze, soczki, napoje, czekolady, piłki, zabawki, podusie, przytulanki. Wszystkiego, co dzieci chcą. Będziemy rozdawali aż do końca, aż do skutku, aby pogoda nam dopisała. Atrakcje są i zabawy, i hula, i hop, i w, pi-, w piłeczkę grają, piosenki śpiewają. Atrakcji jest dużo, za chwilę będzie pociąg. Tu panie prowadzą, pani Jęsik, Agnieszka pomaga, bardzo pięknie na scenie wygląda, zawsze ona ma więcej pomysłów. No i dzieci same wymyślają, jakie zabawy.
Pati na na na.
Pati na na na. To zapraszamy, dziewczynki.
A, a Nikola ma mikrofon może?
Już, już daję.
Na raz, dwa, trzy. Na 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 na. Na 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 na. Mija wiele lat, to nie był nasz czas. Dużo się zmieniło, wszystko się skończyło. Walczę, by zapomnieć, by już nie mieć wspomnień. Wybrałeś tę drogę, już ci nie pomogę. Nie mów nic, daj mi żyć, nie chcę się męczyć znów, szkoda słów. Odejdź już, nie ma i nie będzie mnie tu.
Chciałbym podziękować serdecznie panu staroście Goławskiemu, który osobiście przyszedł, zainteresował się. Cieszy to i dzie- dzieciom powiedział kilka słów od siebie. Życzył im przede wszystkim zdrowia, ładnych wyników w nauce, no i żeby kochali wszystkich rodziców i wszystkich ludzi, żeby się szanowali.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Przede wszystkim chciałem pogratulować y, zorganizowania tej imprezy y, pani i panu radnemu. Powiem tak, szanowne dzieci, kochane, y, no Dzień Dziecka to ten y, dzień raz w roku, gdzie, że y, wszyscy mamy dla was trochę więcej czasu.
No, wiadomo, że w dzieciach, w młodzieży nadzieja dla nas wszystkich, także wszystkim mamom, tu obecnym rodzicom gratuluję tych wspaniałych pociech i co tu dużo powiedzieć, miłej, dobrej zabawy. Oby pogoda sprzyjała, bo trochę tam pokropuje, no ale jeszcze idzie wytrzymać. Życzę, życzę wszystkiego dobrego, a wam, kochane dzieci, tak, przede wszystkim dużo prezentów dzisiaj, a tak na przyszłość to życzę wam, żebyście yy, miały same piątki w szkole, żebyście się dobrze uczyli i żeby rodzice byli z was zadowoleni, yy, bo to całe szczęście właśnie polega, aby w rodzinie była miłość, zgoda, zrozumienie, to myślę, że sobie z różnymi problemami poradzimy. Wszystkiego dobrego, miłej zabawy.
Oklaski dla pana. Pan burmistrz jeszcze, przepraszam, pan starosta, taką piłeczkę, żebyście kopały w piłkę, rzuci daleko jak może. Kto złapie, to jego. Serdecznie chciałbym przede wszystkim podziękować sponsorom, ci państwa, którzy na to łożą i dzięki nim, dzięki im dobrym, wspaniałym serduszkom, co oni ofiarują dla tych dzieci, te dzieci mogą otrzymać to od państwa. I dlatego życzę i mocno dziękuję Państwu dużo zdrowia, no i dzięki, dzięki w imieniu dzieci.